Las to żywy organizm. Każdy gatunek, od borsuka po żurawia, to trybik w precyzyjnym mechanizmie życia. Zmieniamy klimat, wycinamy lasy, osuszamy bagna. A mimo to natura wciąż próbuje się dostosować. Pytanie tylko, czy zdążymy jej pomóc, bo przyszłość lasu nie zależy tylko od zwierząt, lecz także od nas, ludzi. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Leśny Świat w obliczu zmian klimatu. W sercu wielkopolskiego lasu, tam gdzie ziemia pachnie wilgocią i życiem, budzi się on, dzik. Niespokojny duch lasu, ogrodnik chaosu i siła natury w najczystszej postaci. Nie zna planów ani granic. Idzie tam, gdzie pachnie ziemia, gdzie można odkopać coś, co jeszcze tętni życiem. Dzik żyje w rodzinie, w watasze, którą prowadzi locha. Locha to matka i strażniczka. Jej młode pasiaki podążają za nią krok w krok, ucząc się świata przez dotyk, zapach i zabawę w błocie. W ich chrumkaniu jest radość, w ruchu instynkt, w oczach ciekawość. To prawdziwe dzieci lasu i bardzo zgrana rodzina.
Niepozorny, lecz niezwykle pożyteczny gospodarz lasu. Ryjąc ziemię w poszukiwaniu pokarmu, napowietrza glebę i wspomaga rozkład liści oraz innej materii. Tworzy mikrośrodowiska, w których kiełkują nowe rośliny. W dodatku sam je rozsiewa, a potem pomaga im się przebić przez liście. Tworzy życie. Nie zna spoczynku. Każdy jego ruch to praca dla ziemi. Odnowa i ferment. Ale nawet on czuje gorąco, które wdziera się w las. W świecie, który się zmienia, nadal jest siłą, bo czasem to właśnie chaos daje w naturalnej konsekwencji tyle życia. Dzik to naturalny pług leśny, pracujący nieustannie od zmierzchu do świtu. Dziki są bardzo ważne w lesie. Człowiek widzi w nich często szkodniki, ale to nie one się zmieniły, to świat wokół nich. Kiedy las wysycha, szukają wilgoci i pokarmu tam, gdzie go jeszcze nie zabrakło, na przykład na polach. Ich obecność to sygnał, nie problem, znak, że las potrzebuje oddechu. Jeśli zobaczymy rozryty las, to też znak, że dziki usunęły z gleby na przykład mnóstwo larw, owadów, które w konsekwencji mogłyby zniszczyć drzewa w tej dużej ilości. Nie ryją tam, gdzie ich nie ma. Dzik przecież potrafi wyczuć larwy owadów pod ziemią nawet z głębokości dwudziestu centymetrów. Dzik przypomina nam, że życie nie zawsze jest uporządkowane. Czasem trzeba coś rozkopać, by mogło wzrosnąć. Czasem ten chaos właśnie jest początkiem równowagi. Las potrzebuje jego siły, tak jak potrzebuje ciszy borsuka czy lotu żurawia, bo bez tej siły ziemia nie odnowi się po burzy.
Ale dziś jego życie też się zmienia. Upały, susze i brak pożywienia sprawiają, że dziki częściej wędrują ku ludziom, a ludzie je dokarmiają. A potem inni ludzie mają pretensje, że się pojawiają. Zimą, która nie jest już zimą, nie zapadają w długi spoczynek, bo ziemia nie zamarza, a ściółka kryje resztki nasion i larw. Dlatego dziki są aktywne. Zmiana klimatu sprawiła, że dziki rozmnażają się też częściej, nawet dwa razy w roku. Niestety, łagodne zimy i obfitość pożywienia sprawiły, że dzików jest zbyt dużo w niektórych regionach. Ich liczebność wymknęła się spod kontroli, także przez człowieka, który zmienił ich naturalne warunki życia, bo zaburza równowagę całego ekosystemu. Dzik kocha błoto. To jego pancerz, jego lekarstwo, również jego konieczny chłód w upalny dzień. W błocie ukrywa się przed pasożytami i słońcem. W świecie, który się nagrzewa, kałuża błota staje się dla niego świątynią życia.
Brak regularnych deszczy, coraz wyższe temperatury powietrza powodują, że dziki bardzo się męczą. Z brakiem możliwości dostatecznej regeneracji, z brakiem możliwości ochłodzenia się oraz nierzadko napojenia. Tracą wówczas mnóstwo energii i na wykarmienie młodych, i na funkcjonowanie w skrajnych upałach. Bardzo je to męczy. Dzik przeżywa wówczas bardzo ciężki okres i bardziej się czuje u nas jak guziec. W takich warunkach bardzo łatwo rozprzestrzeniają się bakterie i patogeny, które w naszych wielkopolskich lasach niejednokrotnie zdziesiątkowały całe populacje dzików. Dzik, siła i chaos. Ten, który uczy nas, że porządek natury nie zawsze jest prostą linią, lecz kręgiem, w których wszystko ma swój czas i sens. W kolejnym odcinku spotkamy lisa, sprytnego wędrowca między światem światła i cienia, który przypomina, że mądrość to także sztuka przetrwania. Dziękuję Wam.